Hejka, witam was na moim kanale, a dzisiaj pokażę wam, co dostałam na Mikołajki. I nie chcę się chwalić w ogóle, ale ja się po prostu cieszę z tych prezentów i wam mogę pokazać, bo sama lubię takie rzeczy oglądać. Więc pierwszą rzeczą, tutaj mam w kartonie, jest mgiełka z Victoria's Secret. Taka. To jest Love Spell i ona tak przepięknie pachnie. Ja już tutaj mam wykończoną praktycznie całą jedną, więc to mi się mega przyda, bo ja kocham ten zapach i po prostu I'm obsessed. Dalej mam rzeczy do paznokci, czyli dual formy i taki żel. Ja mega lubię ten żel, tylko miałam takie małe opakowania jego, ale ten jest, mam nadzieję, bardziej wydajny, bo po prostu chcę robić lepsze te paznokcie, bo moje łopaty to jest trochę żart, ale no cóż. I dalej mam lampę do paznokci, bo moja lampa to było nieporozumienie straszne, bo ja musiałam jedną rękę utwardzać przez 4 minuty chyba, zamiast 60 sekund, no bo to się nie chciało w ogóle utwardzić, bo ona już była stara, więc mam taką i mam nadzieję, że będzie git. Następnie mam kartę podarunkową do Rossmanna, ale nie wiem na ile, to muszę po prostu <laughs> muszę jakoś sprawdzić. I następnie mam, tylko kurczę, nie wiem, jak to pokazać. Sekundę. Taką bluzkę z House'a. Tylko to jest taka bluzka, która jakby pod spodem ma ramiona od innej bluzki. Przymierzyłabym to, ale śpieszę się na trening, moi drodzy. No, to mniej więcej tak wygląda. I mam jeszcze takie spodnie. Czekajcie. Też trochę nie wiem, jak to pokazać. To są te takie bootcut, tutaj z takimi wiązaniami. I one są prześliczne, one tak pięknie leżą. Ja już je kiedyś chciałam i miałam sobie je sama kupić, ale stwierdziłam, że skoro mogę sobie coś wybrać, to wybrałam sobie je. I dostałam jeszcze słodycze, ale już je skonsumowałam. I dostałam jeszcze pieniądze, więc będzie paka i potem będzie haul. I chyba to tyle. Tak mi się wydaje, że to tyle. Więc żegnam. Elo!